Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.
Poszli! Dużo zadań przed nimi?
Dzisiaj mamy do rozegrania cztery konkurencje drużynowe. Pierwsza właśnie ruszyła, dosyć ciężka, to są konkurencje drużynowe, czyli drużyny dwuosobowe, gdzie zawodnicy sprawdzają się zarówno właśnie na plaży oraz na morzu, na desce.
Co się liczy tego dnia dzisiejszego?
Dzisiejszego zespołowość, zgranie zespołu dwuosobowego, czyli zawodnicy muszą ze sobą współpracować. Czasami jeden zawodnik udaje jakby pozoranta, który um, potrzebuje pomocy w wodzie, a drugi musi uratować go jak najszybciej i, i przyprowadzić do, na plażę.
Czyli tutaj indywidualności nie mają znaczenia. To jest trochę jak w kolarstwie, tak, że cały zespół no, y, musi, musi tworzyć jakąś spójną całość, no po to, żeby uratować y, człowieka.
Ratownictwo jest generalnie domeną taką, e, jeśli chodzi o zadanie wykonywane w terenie, zespołową. Tutaj jest e, taki element wprowadzony właśnie działania zespołowego, gdzie jest dwóch ratowników. E, akurat w tej konkurencji mamy dobiegnięcie, bieg, drugi ratownik e, wypływa. I czasami jest tak właśnie, że dwóch ratowników bierze udział w akcji, a nie jeden. Także to jest jeden z bardzo ważnych elementów szkoleniowych też.
Jak długo muszą się przygotowywać, aby w ogóle wystartować w tego typu zawodach? Ja nie mówię o wygraniu, tylko o wystartowaniu.
Zawodnicy no, do desek akurat mogą się tylko przygotowywać, jak jest u nas sezon, czyli jak już jest ciepło, tak?
Mhm.
Niestety okres wakacyjny tylko temu, tak, wakacyjny tylko temu sprzyja, aczkolwiek oni dbają o jakby swoją tężyznę fizyczną przez cały rok, żeby jakby w czasie sezonu móc być odpowiednio przygotowanym do i gotowym do akcji, tak, w każdym momencie.
No krótki mamy.
Obserwujemy zawody, a jak te umiejętności potem mogą się przekładać na, na prawdziwą akcję i jak w ogóle sama deska ratownicza w jakiś sposób pomaga w takiej już prawdziwej akcji?
Wszystkie konkurencje, które obserwujemy dzisiaj, jeśli chodzi o pływanie na desce ratowniczej, tutaj na plaży, jak również konkurencje basenowe, bo takie zawody też są organizowane, one się przekładają na prawdziwą akcję ratowniczą, którą ratownicy wykonują czasami lub bardzo często na plażach w Polsce lub na pływalniach. Te wszystkie elementy, które ratownicy wykonują w wodzie pływając na desce, mają często po prostu swoje uzasadnienie w normalnym życiu, w normalnej pracy ratownika na plaży.
Jaka jest ranga dzisiejszych zawodów, dzisiejszych konkurencji?
To są zawody ogólnopolskie, więc startują mhm. drużyny, które przyjechały z całego wybrzeża polskiego, ale również z, z lądu, czyli z miejscowości, gdzie są na przykład kąpieliska nad jeziorami, tak? Więc to są zawodnicy, którzy przyjechali z całej Polski.
To są zawody na deskach, bo deska ratownicza nam, przynajmniej amatorom, trochę przypomina taką deskę surfingową po prostu, ale nie zdajemy sobie sprawy, jak ona może być przydatna przy takiej akcji.
Tak, no zdecydowanie. No, deski są bardzo popularne, szczególnie takie ratownicze w Australii, Nowej Zelandii, jak również w Stanach Zjednoczonych. Ta deska, która przyjechała tutaj, znaczy, którą zawodnicy zaczęli używać już u nas nad e, polskim morzem, no, od pięciu lat, od siedmiu, już jest coraz bardziej popularna i wykorzystywana w codziennej pracy ratownika e, nad morzem.
Jak panowie sędziowie oceniacie przygotowanie naszych młodych ratowników? Wczoraj był pierwszy dzień zawodów. Jakie już możemy wysnuć wnioski?
Konkurencje generalnie są dosyć trudne i wymagające, bo one nie wymagają tylko od zawodników stricte pływania na desce, chociaż jest to też umiejętność niełatwa. Każdy może kiedyś próbował na desce surfingowej. Ta deska jest węższa, znacznie krótsza.
Mhm.
Wyporność tej deski jest też troszeczkę też mniejsza od normalnych desek standardowych, więc utrzymanie się na samej desce jest dosyć trudne, zwłaszcza jeśli zawodnicy poruszają się w pozycji na kolanach, w takiej wiosłującej. Natomiast ratowanie kogoś już przy pomocy deski naprawdę wymaga dużej umiejętności, dużej wprawy. Dzisiaj nie ma...
I to wszystko widać w czasie tych zawodów.
To wszystko widać, tak.
Tak, zdecydowanie.
Dzisiaj nie mamy za dużego, nie mamy dużego zafalowania na morzu, natomiast jeśli byłoby duże zafalowanie, byście Państwo zobaczyli, jak wygląda taka praca na desce przy zafalowanym morzu, gdzie po prostu bardzo trudno utrzymać równowagę na tej desce, kiedy ta deska się na niej tylko stoi lub siedzi. Natomiast przy, przy zafalowaniu byłoby gorzej. Myślę, że ratownicy są przygotowani do, te, do takiej e, pracy również.
Będziemy was obserwować, no i co? Niech wygra najlepszy.
Trzymamy kciuki za najlepszych, a zawody ratowników do oglądania w web.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.